Idzie.
Dobrze, jesteście w strefie, on będzie... Obiegnie tam, Radek.
Mhm.
Kucy nie wal do niego.
Dobra, ale...
Wszedł do budynku.
Nie, jak?
On mi trawa zasłania.
Tak, jeden tu, a drugi jest w budynku po prawo. Dobra.
Wychyla się, uważaj, strzela się.
Au!
Schowaj się, schowaj się, schowaj się.
Idę.
Zawsio.
Biegnę. Trudno będzie widzieć. Będą mnie widzieć. Nie? Idę, idę, idę.
Nie, tu dołem cię nie będzie widać.
Schowaj się, schowaj się. Tutaj jeszcze niżej, niżej, niżej.
Dobra, dobra, tu jesteśmy bezpieczni, bo oni są tam na środku w budynku.
Tak.
Ale oni tu kurwa zaraz przylecą, jak będą ten.
Tylko że oni mają strefę, więc teraz to wy musicie lecieć.
No.
Mhm. No trudno, trzeba na chura to zrobić. I tyle. Tylko się uleczę.
Wyleczcie się ile możecie, bo minutę macie jeszcze.
To dawaj się wzdłuż ten. Tutaj. Tu u mnie.
No tak jak ten, jak zawsze.
Dołem i później sobie już prawie wejdziemy.
Wyciągnij sek broń, bo jak ci wyskoczą zaraz, to będziesz miał surprise, motherfucker.
50 metrów. Ale tak. To tą drugą chyba.
Masz tylko 12 pocisków?
To już przeładuję, tak.
Czy już przeładowane? Wiesz, gdzie oni są, Zawcio? W tych budynkach.
Nie wiem.
Kamerą weź do góry, żeby było widać budynki, żeby się nie wychylał. Nie, w prawo, w prawo, w prawo.
Tu? Gdzieś?
Tam tych białych po lewej, na 300, na NW było. O, tam, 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 po lewej białe.
A, takie trzy. Ej, tu słyszę.
Nie.
To
O.
Radio słyszysz.
nie Radek chyba.
Dobrze, dobrze.
Tu, kurwa, oni. No, mówiłem, że słyszę, Radek, koło mnie jest koleś.
Gdzie on był?
Chowaj się.
Gdzie?
A. Koło mnie jest, za kamieniem był.
Kurwa. A.
Powiedziałem, że słyszę gościa, kurwa.
Dobrze.